Witam, witam wszystkich, jestem w dwudziestym dniu głodówki, zobaczcie. Jak ktoś myśli Filipiny, że są biedne, tutaj już jest nawet chyba nie warto jeździć, bo już jest nawet drożej jak w Polsce. Zobacz, jak to wygląda. Zobacz, ile tu jest jedzenia na korytarzu. O, piękne dziewczyny. Super, no. Zobacz, jak to wygląda. Takie jedzenie jak kusi, jakie orzeszki, zobacz. Zobacz, ile to jest perfum, pięter. Idę na bardzo dużo islamistów, muszę uważać, bo podchodzą, muszę mi nie wolno islamistów, bo muszę kasować zaraz. Już wam pokazałem, bo już są islamistki, muszę zrezygnować. O, zobacz. Tutaj, zobaczcie tutaj. Ktoś myśli, że tu jest biednie, no tu mnie nie stać nawet nic kupić, tu są tak luksusowe sklepy, tak drogie, że no głowa boli, nie? Zobaczcie co tu jest. Tylko wam pokazuję, ktoś myśli Filipiny, biedny, biedota, ciemnota. Gdzie ty pojechałeś? Tu jest dzicz totalna, no. Ładna mi dzicz, nie? No islamków jest dużo, muszę nie filmować, bo zaraz zabiorą aparat. O, zobaczcie, ile tu jest pięter. Zobacz. I takich marketów tu jest S M-ów i innych dziesiątki. Zobacz. O, zobacz. I pokazuję tylko, jak przygotowano już na walentynki wszystko. Już się szykują takie kawiarenki. I zaraz tu gdzieś usiądę. O, tu kolejny taki bar z jedzeniem. Wszędzie jedzenia całe tony. O, tutaj dziewczyna robi czyste soki. Z cytryny możesz sobie wziąć takiego soczku, zamówić. Tu dziewczyny robią znowu wszystko. O, jakieś gofry fajne. O, jest ta nasza ładna dziewczyna tu. O, i takie następne rzeczy. O, muszę uważać na islamistki, bo już mi zwrócili uwagę, musiałem kasować cały film, no. One sobie nie życzą filmować, normalne katolickie mogę ich filmować. O, dzięki, dzięki, oglądajcie. O, jeden tylko tutaj dla zabawek, zobaczcie, jak wygląda. Tylko sklep dla dzieci zabawek, zobacz. Na walentynki. Zobacz, Agata, co tu się dzieje. Już na walentynki można pokupić takich rzeczy. O, przygotowane. I następne walentynkowe. Wszystko na walentynki, zobaczcie. No i zobaczcie, wszystko. Tu jest szaleństwo walentynki. Happy Valentine's. Tu już zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie sklepy przebranżowione już na walentynki. Kartki, wszystko, cały biznes walentynkowy. Zobacz. Tutaj mają dzika na te walentynki. I tak wyglądają ciuchy. Są ciuchy droższe jak w Stanach Zjednoczonych. I jest zbyt. I cały czas to idzie im. No zobaczcie ogrom tego. Na dole są wszystko porozstawiane z jedzeniem, z sokami, z parówkami, z mięsem i tak dalej. O, kawiarnie, Pizza Hut, wszystko. Pizza droga, bo tutaj kosztuje dziesięć dolarów pizza. No i zobacz.
Ktoś powie, że Filipiny są biedne i dla biedaków, no. A tutaj no nikogo nie stać nawet kupić rzeczy, a oni kupują. Zobaczcie, islamki wchodzą, już są bardziej toleracyjne, wszędzie kontrola, torby, wszędzie radary, nie wejdziesz. Wszystko sprawdzają, specjalne maszyny jak na lotnisko, żeby dostać się do supermarketu. Tak jest wszystko chronione tutaj. O, wszystkie są w ustach oczywiście islamki, nie? Tak wygląda supermarket. Tu już tu będę kończył, pokażę jeszcze. To ogromny supermarket. Główna co firma to Nestle tu in, in, inwestuje. Wszystko tej firmy tu jest. O, zobaczcie, to co się tu dzieje. O i tu kolejne jedzenie. W dwudziestym dniu wszystko kusi, wszystko pachnie. Idealne. Tu soki znowu kokosowe, różne dziesiątki soków tutaj robią. Super. No, pięknie. I tutaj dziesiątki dziewczyn. No, islamistek jest bardzo dużo tutaj. No. O, i ciasta. I to mnie kusi, bo jestem głodny. Zobaczcie, jakie zakupy. Tu na środku można kupić dokładnie wszystko. No, tu pokażę migawkę, jakieś lody specjalne, ciasta, śmietany, wszystko co byś nie chciał, to tutaj jest, no. No i oczywiście jedzenie tutaj w kolejce. Można sobie wybrać, jakie ktoś sobie lubi żarcie i tak potężny lokal, tu dziesiątki ludzi siedzi, islamki chodzą zakryte. Bardzo dużo islamek, no. I kończę ten film, bo jest ponad pięć minut. Także oglądajcie i dzięki, pozdrawiam wszystkich. Witam, witam wszystkich, którzy oglądają nas. Tutaj jestem teraz w takim miejscu, pokażę wam, pochwalę się. W Filipinach, Padagian. osiem godzin autobusem jechaliśmy tu. Elegancko, takie miejsce pokażę wam, śpię z wolierą, takie miejsce. Za to miejsce płacę sto peso, a więc siedem złotych płacę za ten, za ten nocleg tutaj. Koguty już od rana pieją, piąta rano. Także rewelacyjne warunki. Tutaj białego człowieka nie widzieli turysty. Jestem na dwudziestym piątym dniu głodówki. Piję wodę oczywiście spring water w plastikowej butelce, bo innej nie ma. No i oczywiście pięć kokosów, które kosztują mnie tutaj dwadzieścia peso, a więc złotówkę. A więc dzienne wyżywienie pięć złotych za kokosy. Do tego woda jakaś i łóżeczko tutaj za siedem złotych.
A więc piętnaście złotych żyje się na dzień. Pokażę kolejne dni, trzydziesty dzień. Mógłbym już przerwać głodówki, są tu doskonałe owoce, wszystko z dżungli, wszystko naturalne, bio. Wokoło jest u mnie dżungla. Mógłbym jeść, nie przerywam do trzydziestego dnia, potem pokażę, jak wyjść spokojnie, oczywiście tylko na papai z łyżką oleju. Krok po kroku. Zaznaczam, tutaj białego nie widzieli, nie ma tutaj w ogóle turystów. Jestem chyba pierwszy w tej wiosce. Yy, taka ciekawostka. No, tutaj akurat nie ma islamistów, tu są katolicy, a więc ludzie, którzy tu zarabiają, pokażę tych facetów, których tu jestem z tą rodziną akurat, yy, zarabia trzysta peso na dzień, a więc dwadzieścia jeden złotych na dzień na ciężką pracę. dwadzieścia jeden złotych na dzień. Mieszkają w takich warunkach, mają światło, internetu nie ma tutaj. Także doświadczam, dzielę się z wami, kocham takie miejsca. O, takie łóżeczko mi tu zrobili. Super, jestem po nocy w tym, w tym łóżeczku. Osłonięte oczywiście naokoło wolierą, żeby nie latały komary, bo komarów tu jest ogromnej ilości, dżungla. Także tak tu sobie doświadczam. Głodówka, jest siła, jest moc. Wielu ludzi na głodówce, tak powiem przy okazji, ludzi na głodówce mówi: Jezu, nie mam siły, nie mam potasu, nie mam magnezu, nie mam soli. Powiedzcie mi, dlaczego ja żyję? Podróżuję codziennie, chodzę na targu, jest ogromna siła, ogromna moc. Nie potrzebuję żadnych suplementów, mój organizm nie potrzebuje, nie mam żadnych zajadów, kącików. Ciało idealnie czyste, doskonale się to odbywa. Tak działa głodówka. Ludzie w to nie chcą wierzyć, po prostu po dwóch, trzech dniach, pięciu już są przerażeni, że awitaminoza, nie ma witaminy B, nie mam żadnych kącików, nie mam, nic się nie dzieje, ciało całkowicie zdrowe i nie ma żadnej witaminy B. Organizm sobie radzi. Pokażę wyniki kolejne, pokażę wartości cholesterolu, który spadnie teraz do stu i nic się nie dzieje w krótkich okresach. Organizm to takiego dostaje kopa, jego to mobilizuje do działania, do walki. Tak jak niedźwiedź, wychodzi z gawry, śpi czasami pół roku, ma silne mięśnie, oczywiście mięśnie mi znikają, taki problem jest, yy, tak się dzieje na takich długich głodówkach, bolą plecy, one się wszystkie odbudują, bo robię to od trzydziestu lat. Również niedźwiedź, drzewa, przyroda, śpi w zimie, ma okres odpoczynku. My go nie mamy i dlatego chorujemy, bo jesteśmy przepchani. Nam wszystko, nic nie boli, żołądek działa, nie ma żadnych wzdęć, żadne bóle nie dolegają. No, to jest piękne na głodówce. Jeśli się w to uwierzy, zrobi się profesjonalnie, nie będzie się nigdy chorować. Polecam wszystkim, cały rok będę mógł znowu przetrwać na takich dniach. Zaznaczam, tu jest miejsce, gdzie ludzie zarabiają dwadzieścia jeden złotych na dzień. Mieszkają w takich skromnych warunkach, pokażę na zdjęciach, jak to wygląda. Idę zaraz na targ, doskonałe papaje prosto z dżungli. Będę właśnie taką papaję po trzydziestym dniu uzupełniał moją dietę i tak zaczynam od papai. Oczywiście zero, zero mięsa na diecie wegetariańskiej, pokażę, jak się wychodzi, jajka organiczne mam tu właśnie z dżungli, pozbierają. Ja was pozdrawiam wszystkich, to trzeba uwierzyć i zaznaczam, tam ludzie na głodówce mi mówi: Grzegorz, brałem tam sto miligramów magnezu, skurcze mięśni, cuda, witamina B, nic nie ma. Wszystko organizm ma, wszystko się doskonale robi, nie ma żadnej awitaminozy, jest ogromna siła, codziennie wstaję, piąta rano i śpię po cztery, pięć godzin i działa to. Pozdrawiam was wszystkich dla niedowiarków.
Pokazuję na żywo filmy, jak to się dzieje. I tu nie ma żadnej ściemy. Schudłem oczywiście już pewnie siedem kilo, nie mam nawet wagi, żeby się zważyć. Pewnie do dziesięciu kilo dojdę, no bo oczywiście na kokosach dojdę do, po tych, po tych dokładnie trzydziestu dniach. Pozdrawiam wszystkich, uwierzcie w głodówkę, ja wam tylko przekazuję, do niczego nie zmuszam, do niczego nie nakłaniam, to jest ważna decyzja. Wy możecie nadal pochłaniać tego lolka, więcej keto, więcej karnizyny, więcej witaminy B i więcej suplementów całymi garściami. I tak nadal umieracie tak jak w Ameryce i nadal jesteście otyli, nadal ciężko wam rano wstać. Tutaj się wstaje, trzydzieści dni głodówki i tak się żyje. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, nagrywam właśnie tego patyka pierwszy raz i do, do usłyszenia. Dzięki.
To jest moje łóżeczko. Tak spałem w całej wolierze, żeby komary mnie nie ścięły. To jest sam mój pokój, to jest mój bagaż. I jeszcze pokażę, aby ktoś nie wierzył. O, to jest moja toaleta tutaj. Tak wygląda toaleta, to jest moja woda. Oczywiście w tym, tylko to jest mój cały prysznic i tu jest mój ewentualnie prysznic. Tylko woda stoi w bańce, nic więcej. I tak tutaj żyję. O, zobacz. I tu jest wyjście. Tak wygląda pokój. Tu obok jest dziadek, również ma wolierę całą, żeby komary nie... W dżungli się śpi. No i pokazuję. Tutaj takie wejście, zaraz pokażę właściciela. Od rana kury pieją. O, rewelacja. To jest cały mój pokoik. Zaznaczam, siedem złotych dziennie, sto peso. A więc da się żyć. O, tu schodzę na dół na śniadanie. Tutaj już szykowali, ja nie jem oczywiście nic, tylko kokosy. Dzieci jedzą, o. O, tutaj jest już gotowane kardawa. Good? Chocolate good?
Yeah, very good, very good.
No, dostały czekoladę naszą polską. O, tu właściciel sobie je już ryżek, mięsko. I tutaj przygotować dla mnie, ale ja już nie jem jeszcze kokosy jem, nie? Tu jest cała kuchnia, to jest kitchen. To jest kuchnia i tu się gotuje to, nie? To jest cała moja kuchnia i tak żyje wokoło oczywiście dżungla, dżungla. Oczywiście i zaraz pokażę, jaką świnię wyhodował, tam jest świnka. Tak żyje, no warta co najmniej dziesięć tysięcy, a więc połowę tego, co w Camiguin na przykład, albo gdziekolwiek. I tak tutaj będziemy smażyć zaraz ryby dla nich. Ha, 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 ha. Tak mnie powita świnia tutaj. Oczywiście wszystko czyszczą tutaj, nie ma gnoju, no bo się boi, żeby nie stać go na weterynarza. Odchody ma oczywiście, no takie jak wszystko z komputera, bo tylko jest na paszy chińskiej, oczywiście tu nie ma innej, nie ma żadnego zboża gdzie kupić. No i tak wygląda świnka. Taka świnka jest tutaj warta, tu na miejscu jest warta dziesięć tysięcy peso, a więc siedemset złotych. U nas pewnie dwa tysiące. Także no oglądajcie tutaj, uwiązana jest oczywiście, żeby nie wskoczyła. I ten właściciel hoduje i w takim domku mieszkam. To jest cały domek. Świnia obok, no i oczywiście wokoło dżungla, palmy, banany, ludzie, za pięć złotych się śpi, je za pięć złotych żywienie, siedem złotych nocleg. A więc da się tak żyć. Działki bardzo tanie, zaznaczam, pokażę taką działkę, jak wygląda. Oglądajcie, dzielę się z wami, gdzie ja żyję, gdzie mieszkam i tak się da.
O, ciekawa kamery, chcę sprawdzać, co to jest. O, pozdrawiam wszystkich. O, tutaj gdzie mieszkam, taki domek. W tym domku tutaj żyję, zobaczcie. Na drzewa oczy miraculum, to co się stosuje na raka. Gotuje się, śmierdzi jak mocz. Miraculum mam przed domem, antykancer numer jeden na świecie, uznany przez wszystkie autorytety medyczne. Wszystko tutaj jest na miejscu, owoce, nie pryskane niczym. Zobacz, jak wygląda miraculum. Gotujesz, antykancer, przy rakach najgorszy, dziesięć tysięcy ma substancji więcej jak chemioterapia. I w takim domku mieszkam, tu jest moja droga. No, i taki sklepik po, po drodze, oczywiście wszystko jakieś chemiczne rzeczy z zachodu. Haj, jeśli mnie poznają, tak mieszkam. Wokoło dżungla, bardzo biedne tereny i tanie, i nie naciągają ludzie. Pozdrawiam was wszystkich, doświadczam tutaj mojego życia. Hej.